Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, Rob z tej strony. Słuchajcie, już za tydzień chciałbym Was gorąco i serdecznie zaprosić do Lubina na pierwszą edycję imprezy Retro Club Edition, gdzie będę gościem. Mam nadzieję, że będziecie. Ja będę na pewno z najlepszymi klasykami muzyki klubowej, także trzymajcie się i do zobaczenia już za tydzień w Lubinie w pubie Euforia.
I forgot that I might need to find out what life could bring.